Witajcie w nowym odcinku na tym kanale i dzisiaj sobie pogramy w Minecrafta, drugi odcinek z tej serii, więc wchodzimy na nasz pierwszy świat. I wczoraj był wyjątkowo długi odcinek, ciekawe, czy już się noc skończyła, więc już się ładuje, widzimy się w grze. Jesteśmy w grze, poczekajcie. Ojejku, jeszcze jest noc. Poczekajcie, bo ja tutaj sobie o tak mogę zrobić. Dobra. Jak każdy Sigma muszę chociaż pobić zombiaka. Ja też mogę z mieczyka. O nie, za dużo jest tych potworów, za dużo ich jest. No i ze zbroją. To się mogę sobie nim zająć. Co, jak oni są tacy mocni? To ja odpalam sprinta i idę do domu. To się będę takiego z niego mięsa jadł, ale zostawimy sobie. Pozwólcie mi wyjść do tej chaty. To nie jest takie porządku. O kurde, okradłeś mi bloka. Dobra. Tylko szkielety mogą mnie bić, ale to nic z tego nie zrobi. No to widzimy się potem. Że ja tylko sobie wejdę w craftinga i przeczekamy tą noc, widzimy się, jak czekamy w noc. W tym czasie, w którym czekałem, przerobiłem sobie to z dębu, żeby zrobić nowe akcesorie do naszej rozgrywki. Więc chętnie spróbuję zrobić z tego drewna moją najważniejszą rzecz. A tą rzeczą jest kilof, tylko że żebym to tak nie śmiecili tymi rzeczami niepotrzebnymi, to sobie tutaj włożę. Nie potrzebuję węgla, nie? Czekajcie, ekran sobie mogę podjaśnić. Jaśniutko jest. Mam jakiegoś kurczaczka, to też mogę zjeść. To jest trujące, ale nie otruło mnie, dobra. No chętnie to choć trochę podkopię. Na granicy z koblem. Zacznę używać mojego kilofa. Musimy teraz zrobić lepsze akcesoria. Tutaj jest moja kopalnia. Więc możemy sobie już... O, słabe są tutaj takie rzeczy. Takie rzeczy w mojej kopalni. No dobra.
Żelazo? Tutaj żelazo? Na poważnie? No to też mogę z Andrzejków to zrobić, że tego materiału nie lubię, znaczy no. Nie znam go. Nie jest użytny tak bardzo jak cobblestone, ale ja dostaję to jakieś... O, już robi się rano. A my robimy sobie nowy kilof. Nie no i tak ładnie to się robi. Wiem, że dzisiaj to trochę wcześniej, a dzisiaj będą dwa odcinki. Spróbuję, żeby były dwa odcinki, widzowie. Więc... Mocno. A my lecimy teraz do tej kopalni z powrotem. Okej, jesteśmy. To jest to żelazo, które... No żelazo. Co jest? Taka mała kopalnia, ale tyle tajemnic. Jejku. A gdzie jakiś węgiel? Ale węgiel. Potrzebuję cię teraz, a ciebie nie ma. Okej. Nowe śmieci sobie mam, ale węgla nie ma. No, gdzieś tu musi być węgiel. Jak potrzebuję, to nie ma. Gdzieś na pewno jest węgiel. Znowu żelazo tutaj jest. Ale węgla nie. Nie, to akurat tak bez nie ma, ale nie ma. Widzowie, co jest? To słyszę, że to zombiaki, które się kręcą koło mojej chaty. Więc ja tą kopalnię lepiej już zostawię. Anzyt! A, to nie jest Andrzej, okej. Okay. Nie, no pasuje. Jejku, jak jest ciemno, ale ganiaki już jest ja. Dobra, bitwa! Ale może lepiej nie. Andrzytem się przecież mogę zaciutać i co? Andrzej! Ja mam mało HP, jeju. Wiedziałem, że jest źle. Ale nie myślałem, że jest aż tak źle. Potem ten... No dobra, będę myślał na Zaśkę, ale nie o to chodziło. Siekierę takie można zrobić. A te moje łupy lepiej tam schowam. Będą się mogą jeszcze kiedyś przydać.
Dobra. W ogóle ja taką widzę, jak chodzi o te HP. Nie no. Jeszcze się nie mogę odrodzić. Stefan. Poczekajcie, gdzieś powinien być. Gdzieś powinien być. Dobra, są. Okienka do bitki. Kurde, ja muszę ich trochę pobić. Oni tutaj są. A ja chcę naprawdę ich zabić. Gincie. Ty też lepiej gin. Halo. Gdzie jesteś? Czekaj, gdzie ty jesteś? Jak się zaraz spalisz to? A idźmy z tymi zombiakami, gdzie one są? Ja tutaj przygotuję, a tam jakieś pająki się kąpają. Nienormalne. Okej, no proszę już. Dobra. A ja używam speeda. W ogóle mam jakiś skórzany hełm. A, już żyję, okej. O, te okna są tylko takie trochę do ochrony. Więc moim planem na dziś zabić trochę owieczek, żeby nie być głodnym. O nie, ja tam nie idę. Nie chcę naprawdę ginąć z moim pierwszym armorem. A miam, miam, miam. Proszę mnie nakarmić. Ja zaraz mogę umrzeć. Tak ciebie też. Dzięki. Świnko. Nie, nie, surowe mięsko. Nie no. Zawsze coś. Już się regeneruje moje HP. A my teraz idziemy do tej kopalni, bo jest ładna. Może w niej znajdę no taki po prostu kamień, no. Nie wiem, ale tutaj jest miedź. A ja chcę mieć miedź. Więc poproszę miedź. Dajcie to miedź. Będzie moja pierwsza ruda. Miedzi. Czemu ja tak szybko głodnieję? Co jest? Ej, trudny to naprawdę jest jakiś trudny. Tego się nie spodziewałem, że będę tak cały czas głodniał, a zrobię trudnym. Jedna zwierzątka. Nie pytajcie, że mam dopiero taki brzydki hełm. Jak jednak lepszy jest ten hełm niż nic.
Mięso! O tak, widzowie, mięso. Więc ja zaraz zrobię wam kolejny odcinek. A zanim musimy sobie... Oj, mam jajeczko. Ale zanim to zabijemy jedną owieczkę. Bo ona ma wełnę. Jej. Więc poczekajcie chwilę. Dobra. Będziemy polić, moi widzowie, moim mieczykiem, bo jedzonko ważniejsze. Nie, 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 nie. No to widzimy się na następnym odcinku, czyli może dzisiaj, może jutro, więc pa pa!